Cześć słoneczka, witajcie w kolejnym szalonym odcinku z ciastoliną Play Doh. Dzisiejszy zestaw jest zupełną nowością, tego jeszcze u mnie na kanale nie było. Będziemy robić prawdziwy popcorn. Zestaw prezentuje się naprawdę super, spójrzcie tylko na niego, wygląda to jak prawdziwa maszyna do robienia popcornu. A chciałabym Wam jeszcze przedstawić kogoś. Spójrzcie, to mój nowy przyjaciel. Z nim od dzisiaj chyba będę nagrywać odcinki. Jest naprawdę zabawny, potrafi piszczeć swoim języczkiem i ma zbzikowane oczy. Macie pomysł na imię dla niego? To piszcie mi na dole w komentarzu. Zatem otwieramy zestaw i spróbujmy teraz razem złożyć tę gigantyczną maszynę. Jestem ciekawa, jakie kolory ciastoliny Play Doh będą. Wow, zobaczcie, oczywiście mnóstwo białych tubek, no bo z białej ciastoliny będziemy robić popcorn. Żółta, brązowa, odrobina zielonej i niebieskiej. Szybciutko udało mi się złożyć cały zestaw. Zobaczcie, moja budka z popcornem jest gotowa. A w zasadzie na razie pusta budka, bo popcorn dopiero będę robić. Będziemy mogli go wrzucić do tych czerwonych pojemniczków, do tego zrobić jeszcze inne przepyszne przekąski. Dołączone do tego są również fajne przepisy. Popcorn z jakąś posypką, to chyba jest taki maślany popcorn. Jest również popcorn z mnóstwem dodatków. Te dodatki są zrobione tutaj w tej małej takiej foremce. Kolejny popcorn maślany i do tego jeszcze popcorn orany kolorowy z jakąś czekoladową posypką, czy taką polewą. Zacznijmy od tradycyjnego popcornu. Zatem sięgamy po białą ciastolinę. Jestem ciekawa, ile się jej tutaj zmieści. Musimy to odkręcić i do środka pakujemy naszą ciastolinę. No dobra, sprawdzamy, ile jej tutaj się zmieści. Zakręcamy teraz tę końcóweczkę. O, w ten sposób bardzo mocno. No i obracamy na górze tą żółtą końcówką.
I razem z moim gigantycznym przyjacielem patrzymy tutaj w to okienko i sprawdzamy, czy wyskoczy nam tutaj popcorn.
Uwaga!
No, słuchajcie. A, coś tam wyleciało! Kolejny! Jeszcze jeden! Tutaj jakiś kawałeczek popcornu. Jest kolejny! A, słuchajcie! Jak to czadowo wygląda! Zaraz będę miała cały pojemnik popcornu. Tadam! Cały pojemnik, kochani, musi nam się zapełnić. A, kolejne kawałki spadają. <laughs> Szkoda, że jeszcze nie ma takiego przepięknego zapachu, jak to zwykle pachnie, gdy wychodzimy na przykład do kina. Wówczas zapach popcornu unosi się po prostu wszędzie. Pierwsza porcja popcornu zrobiona. Tak prezentuje się mój popcorn w pierwszym pudełeczku. On jest akurat takich średnich rozmiarów. Mam jeszcze pudełeczko nieco mniejsze, no i zdecydowanie nieco większe. Czas teraz ozdobić ten mój popcorn. Możemy go zjeść po prostu tak, bez żadnych dodatków, tylko z solą. Ale ja zrobię tutaj jakąś posypkę. Mamy do tego specjalną łyżkę. Odrobinę żółtej ciastoliny potrzebujemy i spróbujmy zrobić taką posypkę, jaką tutaj jest pokazana na jednym z tych przepisów. A, widzicie coś takiego? Musimy po prostu tym tak poruszać i ściągamy żółtą posypkę. Popcorn maślany z odrobiną, zobaczcie, takiej maślanej polewy jest już gotowy. Możemy pędzić do kina. A na co macie ochotę pójść do kina? Może chcielibyście spotkać się z tym oto bohaterem? To jest oczywiście Mustang z Toy Story. Jestem ciekawa, czy Wy byliście już na filmie Toy Story, czy może dopiero się wybieracie. Dajcie mi znać na dole w komentarzu. Spójrzcie jeszcze na to pudełeczko. Tutaj mamy bardzo fajne dodatki. Możemy zrobić takie pudełeczko z przepysznymi czekoladkami. To co? Sięgam ponownie po ciastolinę. Może tym razem zrobimy żółty popcorn, cały maślany. I wypełnimy to największe pudełeczko. Stawiamy je tutaj na miejscu. Sprawdzamy ponownie z moim przyjacielem. A! On chce zjeść chyba popcorn, ale tutaj na razie nic nie ma. Poczekaj chwilkę. O rany, co za mały głodomór. Teraz dopiero będzie wyskakiwać popcorn. A, jest pierwszy kawałek. Jest następny. I kolejne. <laughs> Zobaczcie, jak fajnie to wyskakuje. A, słuchajcie, to co wypada oczywiście z powrotem wkładamy do środka. Popcorn, jak wiemy, gdy zaczyna strzelać, gdy zaczyna się robić, to może polecieć w każdą stronę.
Zrobimy przepyszny taki deser z popcornu. Zobaczcie, prawie całe pudełko mojego maślanego popcornu. Czas teraz na jakąś fajną polewę. Do tego przygotujemy brązową ciastolinę. Ale będzie wyglądać ekstra. I specjalną maszynę do wyciskania. Możemy tutaj mieć różne kształty. Albo taki. Możemy również mieć taką gwiazdeczkę ośmioramienną. Albo zwykłą gwiazdeczkę, taką pięcioramienną. Ja wybiorę sobie gwiazdeczkę tę ośmioramienną. Wygląda czadowo. Wkładamy do środka brązowy kolor. O wow, zobaczcie tylko na to. I słuchajcie, wyciskamy, jakbyśmy dekorowali ciasto. Tutaj mnóstwo, mnóstwo tej polewy. Ale apetycznie to wygląda. Możemy fajnie sobie to jeszcze pozawijać. Wow! Chyba wiecie co, wyciągnę kilka tutaj popcornów na górę. O, w ten sposób. No i deser wygląda teraz naprawdę apetycznie. Zrobimy jeszcze jakieś zielone cukiereczki, odrobina ciastoliny i użyjemy do tego tej fajnej, takiej błękitnej formy. Co by tutaj wykonać? Chyba na pewno zrobię takiego cukiereczka i jeszcze może tego. Wkładamy w odpowiednie miejsca, zamykamy, czekamy chwileczkę i... A, zrobiły się cukierki! Ekstra to wygląda, jak takie lentilki albo zwykłe takie drażetki. Ten z kolei jest taki podłużny nieco. Układamy to na moim popcornie i deser wygląda jeszcze lepiej. Teraz zrobimy coś niebieskiego. Znowu odrobina tego koloru i teraz użyjemy foremek, które są tutaj pokazane. Mamy robaka, truskawkę, ciasteczko, misia. Możemy zrobić takie ciasteczka typu Oreo, ale ja z niebieskiej ciastoliny zrobię sobie misiaczka. O, zobaczcie, jaki słodki. Malutki misiak wygląda jak taki pluszowy albo takie misie żelkowe. I on wyląduje tutaj z boku. Czas na ostatnią porcję popcornu. Był popcorn biały z maślaną posypką. Jest maślany popcorn z czekoladowym kremem. A teraz zrobimy Coś szalonego. Muszę tylko tutaj włożyć odpowiedni pojemnik. On jest najmniejszy i zrobimy popcorn w kolorze... A, coś tutaj mi wpadło. <laughs> Odrobina białego popcornu się zapodziała. Popcorn w kolorze niebieskim. To będzie idealny popcorn dla mojego małego żółto-niebieskiego przyjaciela. O rany, zobaczcie na to! On ma ochotę zjeść od razu ciastolinę! A! Nie, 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 to nie dla ciebie, mój drogi. Zobaczcie, jego szalone oczy. Och, naprawdę mają zbzikowany wyraz. Nigdy nie wiemy, na jaki on pomysł jeszcze wpadnie, więc szybko zacznijmy robić ten popcorn. Wkładamy teraz tą końcóweczkę. To musimy tutaj unieruchomić. Obkręcam, no i patrzymy w dół. Tutaj do tego pojemnika. Czy wyskoczy nam tutaj tym razem niebieski popcorn? A, wylatuje! <laughs> Dobra, muszę mu tutaj tak przytrzymać. Jest, słuchajcie. Ciekawe, czy będzie cały pojemnik tego popcornu. Jest kolejna porcja i jeszcze. I jeszcze coś tutaj mi wypadło bokiem. I chyba już koniec, bo kręcę i nic nie wylatuje. Oto szalony niebieski popcorn. Do tego potworkowego popcornu niebieskiego dołożymy ciasteczko Oreo. Więc potrzebujemy na początek dwa wafelki. Wystarczy do tego brązowa ciastolina. Musimy odcisnąć tutaj ciasteczko. O, właśnie takie idealnie okrągłe, tylko że nie z napisem Oreo, a z napisem Play Doh. I to samo robimy z drugim. Jest również idealne. I co pomiędzy tymi ciasteczkami musi być? Oczywiście krem. Krem najlepiej biały, jak w oryginalnym Oreo. Robimy kuleczkę. Wkładamy ją tutaj do środka. O, w ten sposób. I nakładamy na górę kolejne. Wow, no zobaczcie, prawdziwe Oreo, przepyszne ciastko, które będzie w naszym niebieskim popcornie. Na który z tych popcornów, kochani, mielibyście największą ochotę? Bo ja z wielką chęcią bym zjadła niebieski popcorn z tym ciasteczkiem Oreo. Chociaż ten z maślaną posypką też wygląda apetycznie. Chyba jakbym oglądała jakiś fajny film albo bajkę, zjadłabym po prostu wszystko. O nie, zobaczcie! Głodomór się tutaj pojawił! O, ze zbzikowanymi oczami! Zobaczcie!
Jest tak głodny, że aż piszczy i nie może się powstrzymać. O, o, chyba zaraz nie będzie tego popcornu. No, muszę przyznać, że jemu bardzo, ale to bardzo smakuje ten popcorn. A Wam podobała się dzisiejsza zabawa z zupełnie nowym zestawem Play-Doh? Macie ochotę na zabawę w kino? Chcecie się poczuć jak na prawdziwym seansie? To koniecznie musicie przetestować ten oto zestaw Play-Doh. Prawdziwa maszyna do robienia popcornu. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Słyszymy się już jutro, a ten zestaw z popcornem na pewno nie raz pojawi się na moim kanale. Do usłyszenia! Pozdrawiam Was! Pa, pa!